Dzisiaj gościmy, można powiedzieć, Matkę Bożą z Lourdes w jej wizerunku, właśnie w figurze. Ta figura przybyła do archidiecezji gdańskiej staraniem gdańskiej Caritas, która obchodzi 25-lecie.
Wielką radością jest dla nas, że w dniu dzisiejszym dane jest nam gościć Matkę Bożą z Lourdes. Tak jak podczas przywitania nawiązałam, że jest to dom pomocy, który naznaczony jest wielkim cierpieniem osób starszych.
Figura peregrynuje po różnych miejscach związanych właśnie z pomocą chorym, potrzebującym, przede wszystkim po placówkach Caritas, ale dzisiaj właśnie z racji tego, że ta placówka w swej specyfice i w swym przeznaczeniu jest bardzo podobna do tego, czym zajmuje się Caritas, także ta figura jest dzisiaj u nas.
Przyczynkiem do peregrynacji figury Matki Bożej w Archidiecezji Gdańskiej jest jubileusz 25-lecia działalności Gdańskiej Caritas. To ważne wydarzenie, które ukazuje ogrom różnych działań podejmowanych przez Caritas w ramach dzieł miłosierdzia jako część, ta ważna cząstka Kościoła Gdańskiego. Z tej okazji chcieliśmy zaprosić właśnie Maryję w wizerunku lurdzkim, bo przecież Lourdes kojarzy nam się z chorymi, z cierpiącymi, niepełnosprawnymi, a wiele działań Caritas obejmuje właśnie te sfery życia, te osoby. Dlatego pomyśleliśmy sobie o przygotowaniu takiej peregrynacji. Poprosiliśmy księdza arcybiskupa, który wystosował stosowne dokumenty do Lourdes, do biskupa lurdzkiego. Równocześnie podjęliśmy starania o pozyskanie właściwej figurki.
Dla nas, dla domowników, dla tych, którzy też tutaj przychodzimy, to jest emocjonujące doświadczenie przyjęcia tego nawiedzenia Maryi, która przychodzi, przynosi Jezusa, mówi o Nim, zaprasza Jest takim obrazem matki, która nas przytula, która pozwala doświadczyć też miłości Boga i zarazem jest naszą siostrą, jest matką i jest siostrą. Spotyka się w swoim cierpieniu, w naszym cierpieniu, pomaga nam w jakiś sposób doświadczyć też Boga i poczuć, że On jest z nami.
Matka Boża przyszła do zwykłej, niczym się nie wyróżniającej dziewczyny, prostej, z ubogiego domu, świętej Bernadety. Jej życie w momencie, kiedy Pan Bóg przyszedł do niej i w tym objawieniu Matki Bożej, z tym przesłaniem do świata wcale takie proste nie było. Nie znalazła ona na początku zrozumienia nawet wśród najbliższych, w swojej rodzinie, przyjaciół, znajomych. Często spotykała się z odrzuceniem, z niezrozumieniem, będąc narażona na wyśmianie, nawet na to, że groziło jej uwięzienie i zakazano jej dzielenia się z tym, z czym Matka Boża do niej przychodzi. W celu właśnie, żeby uniknąć wszelkich tych doświadczeń, święta Bernadeta w pokorze przyjmuje decyzję i wstępuje do zgromadzenia. Ale jej życie w zgromadzeniu nie należało do najłatwiejszych. Została posądzana, że kłamie, manipuluje, że ma jakieś obsesje lub jest psychicznie chora. W tym wszystkim dzielnie stawiła czoło, wiedząc, że Maryja jest razem z nią, że jej towarzyszy na tej drodze cierpienia, że tutaj jej życie związane z tak wielką tajemnicą objawień nie będzie życiem prostym, lecz życiem krzyża. Jedyną nadzieją, którą żyła, to była wieczna radość trwania przed obliczem Jezusa i Maryi w niebie.
Od razu myśleliśmy sobie o tym, żeby figurka była taka jak w grocie. Nie takie figurki, które często spotykamy, które bardzo odbiegają od tego wizerunku z groty lurdzkiej, groty masabielskiej, ale aby była to właśnie taka jak w grocie, nie inna. To nie było łatwe, ponieważ wzór jest zastrzeżony, ale trochę zrządzeniem losu, a myślę, że bardziej opatrzności Bożej, udało się w Lourdes trafić przez pewnego sklepikarza do muzeum w Lourdes, w którym właśnie otrzymaliśmy taką figurkę. Nie było to łatwe, ale taką figurkę, która była zrobiona 30 lat temu, wykonana na potrzeby filmu o Bernadecie. Przez pewien czas gdzieś była wykorzystywana, potem znalazła się w muzeum i tam od wielu lat była umieszczona. Jakoś tak się złożyło, że muzeum przekazało nam trochę cudem tę figurkę i pozwoliło, aby ona peregrynowała po różnych miejscach archidiecezji. Po pierwsze po placówkach Caritas, których jest dużo, ale także po innych miejscach, domach seniora, tak jak tutaj w Sopockim Domie Seniora, czy Domu Seniora Gdyńskim, ale także hospicja, które są takimi szczególnymi miejscami.
Wdzięczni jesteśmy, że właśnie ta Matka Boska tutaj była. Mogliśmy taki bliski kontakt poczuć, także dla nas to jest bardzo, bardzo cenne. I przekażę to moim córkom, że właśnie uczestniczyłam tak bardzo blisko z Matką, do której się często te modły wznosi.
Wiele osób pielgrzymowało do Lourdes, wiele osób chciałoby tam pielgrzymować, ale i z racji odległości, i stanu zdrowia nie zawsze jest to możliwe. To mamy taką okazję, że Matka Boża przybyła do nas i możemy ją podejmować jako gościa. Myślę, że to jest najcudowniejszy gość w tym roku jubileuszowym dla Caritas, ale dla wszystkich też związanych z Caritas, ale także dla tych wszystkich, którzy troszczą się o chorych, niepełnosprawnych, bo przecież Matka Boża jest naszym dobrem wspólnym i Dzielimy się nią bardzo chętnie i wysyłamy ją w te miejsca, gdzie o to proszą.